Dzień dobry, nazywam się Dawid Płonka i witam Państwa w drugim odcinku wiadomości TV Dobrodzień, wspólnym projekcie Zespołu Szkół i Urzędu Miejskiego w Dobrodzieniu. A w dzisiejszym odcinku relacja z dobrodzieńskiego Orszaku Trzech Króli, 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, budżet gminy, inwestycje na rok 2020, otwarcie ulicy Moniuszki i Chłopskiej i nowa ścieżka rowerowa do Bzionkowa. Odpowiedź na pytanie, dlaczego wzrosła opłata za wywóz śmieci. Relacje z wręczania róż powiatu oleskiego i januarków. W poniedziałek, 6 stycznia, świętowaliśmy uroczystość Trzech Króli. Była to okazja do kolejnego już dobrodzieńskiego orszaku. Orszak wyruszył spod kościoła Świętej Marii Magdaleny i przyciągnął sporą grupę mieszkańców.
Umęczonej wędrować w dalekie strony, o Józefie, ty mnie wspomóż, byśmy doszli gdzie do domu, już ból mi ciało przeszywa, a gdzie ja będę rodziła? Ani miski, ani łyżki, ani deski dla...
Rok 2020 rozpoczęliśmy 28. finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszamy do obejrzenia relacji. Witam, jest ze mną Irena i Stanisław. Jak podoba się Państwu 28. finał WOŚP?
No witam serdecznie, moje imię Stanisław. Przyszedłem zobaczyć, co się dzieje właśnie w Wielkiej Orkiestrze i bardzo mi się podoba.
Dzień dobry. Przyszliśmy zobaczyć, co się właśnie, co się u nas, co się organizuje w związku z taką bardzo ważną imprezą ogólnopolską.
Dzieci płaczą, jest bardzo źle. Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami, tańcz z nami,
Dzień dobry, witamy serdecznie. Krystyna Kazimierowicz, dyrektor szkoły.
Agnieszka Hurnik, dyrektor Domu Kultury. Witamy podczas 28. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jest cudowna atmosfera. Zapraszamy do kolejnego finału, bo ten już nam się powolutku kończy.
Wystąpili przed nami dzisiaj artyści, którzy są znani w Dobrodzieniu, ponieważ to są najczęściej sekcje działające przy Domu Kultury, ale nie tylko. Za chwilę przed nami, <clears throat> przepraszam, występ Orkiestry Szemrowice. Mieliśmy oczywiście okazję zobaczyć mażoretki, mieliśmy okazję zobaczyć artystów uczących się gry na instrumentach w ognisku GoArt. Także jeszcze przed nami występy Marcina Karpińskiego i jego partnerki oraz artystów tańczących w hip-hop. O. <laughs> Zapraszamy serdecznie.
60 zł po raz. I jest 70! Mamy góra, czekała, czekała, aż wyczekała. Tak siedzicie za tą tablicą i w ostatnim momencie dojrzałem. 70, 70 zł po raz pierwszy, 70 zł po raz drugi. I szanowni państwo, panie i panowie, 70 zł po raz trzeci. To ostatnie słowo sprzedane. Zapraszamy serdecznie. Tylko w Polsce, przepraszam, 120 tysięcy.
Nowy rok to także nowy budżet i kolejne inwestycje. Opowie o nich burmistrz Dobrodzienia Andrzej Jasiński.
W 2020 roku oczywiście będziemy realizować kolejne inwestycje. Całość to jest 6 900 000. Z tego zakładamy, że nasze własne dofinansowanie to będzie około 2 338 000. Jakie to będą inwestycje? Więc tak, będzie to Dom Kultury, 3 miliony i na to składają się trzy projekty. Rewitalizacja Domu Kultury, czyli obejście Domu Kultury, które zaczyna się już praktycznie na dniach. Następnie termomodernizacja Domu Kultury. Czekamy tutaj na wynik konkursu. Liczymy, że dostaniemy 800 tysięcy złotych i wentylator, czyli ta taka maszyna, która zimą będzie ogrzewała szybko Dom Kultury, salę widowiskową, a latem będzie działała jak klimatyzacja. Tutaj 350 tysięcy. Liczymy także na dofinansowanie z PROW-u.
Druga taka duża inwestycja, która już jest zaklepana i na którą został ogłoszony przetarg, to jest budowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Koszt 1 176 000, przy wkładzie własnym 180 tysięcy. Trzecia inwestycja, którą planujemy zrealizować i która jest bardzo potrzebna, to jest budowa żłobka. Złożyliśmy wniosek do programu Maluch Plus. Myślę, na dniach będzie rozstrzygnięcie. Koszt całkowity około 1 300 000 złotych, przy naszym wkładzie 300 tysięcy. Kolejne inwestycje to będą dwie drogi, na które już prawie mamy przyklepane dofinansowanie. Nie? To będzie droga w Ligocie, ulica Polna, czyli łącznik z Błachowem, koszt 244 tysiące, wkład własny około 100 tysięcy i Bzinica, ulica Szkolna, 166 tysięcy, przy wkładzie własnym około 66 tysięcy. Czyli to byłyby drogi realizowane w tym roku. Kolejna inwestycja, no budowlana, można powiedzieć, sala spotkań w Myślinie, świetlica w Myślinie. Złożyliśmy wniosek do programu Senior Plus, koszt całkowity 150 tysięcy, przy naszym wkładzie 40 tysięcy. I następna inwestycja taka duża, ale tak mówię o niej na końcu, to jest remiza w Pludrach, koszt około 800 tysięcy. Tutaj złożyliśmy wniosek do komendanta głównego Straży Pożarnej. Na razie on jest na etapie wojewódzkim, musi pójść w górę i liczymy na dofinansowanie, wkład własny tutaj około 400 tysięcy. Ale tutaj jest taka duża niewiadoma, bo to zależy od decyzji komendanta głównego. Z takich pomniejszych inwestycji jeszcze jest modernizacja oświetlenia. Planujemy wymianę części lamp i żarówek na oświetlenie LEDowe i tutaj planujemy około 80 tysięcy złotych zupełnie naszych, ale z naszych wyliczeń wynika, że po 3 latach to powinno się, po prostu powinniśmy na tym zacząć już zarabiać, tak można powiedzieć. I jeszcze jedna inwestycja, monitoring miejski, około 40 tysięcy planujemy wydać na zamontowanie kamer w różnych miejscach. Policja nam wskazała te miejsca, no i planujemy podpiąć do już istniejącego monitoringu. No tak by mniej więcej przedstawiały się te inwestycje na 2020 rok. Jeśli coś doskoczy w trakcie, jakaś okazja, jakaś możliwość, to chcielibyśmy też to zrealizować. Dziękuję bardzo.
Na przełomie stycznia i grudnia zakończyły się dwie ważne dla mieszkańców inwestycje. Są to przebudowa i remont ulic Moniuszki i Chłopskiej, a także nowa ścieżka rowerowa prowadząca do Bzionkowa. Opowie o nich zastępca burmistrza Michał Tul.
Jesteśmy w miejscu, można powiedzieć, pierwszej takiej dużej inwestycji, która została rozpoczęta i zakończona z naszej inicjatywy. Prace były bardzo dynamiczne. W kwietniu tego roku składaliśmy wniosek do dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych i rozstrzygnięcie tego naboru miało miejsce we wrześniu tego roku. Tutaj można zobaczyć, nawet mamy potwierdzenie na tej tablicy uzyskanego dofinansowania. Uzyskaliśmy dofinansowanie w wysokości właśnie 70% kosztów, jeśli chodzi o branżę drogową, czyli tutaj w skład tego dofinansowania weszła konstrukcja nawierzchni jezdni, chodniki, oświetlenie. Ponadto już ze środków własnych musieliśmy wykonać wodociąg i kanalizację. Sama kanalizacja akurat tutaj jedynie na ulicy Chłopskiej, gdyż kanalizacja sanitarna na ulicy Moniuszki została już wykonana w poprzednim roku. Łączna kwota inwestycji to jest niecałe 1 900 000. Tutaj te koszty troszeczkę nam spadły już po samym zakończeniu inwestycji. Tak, na ulicy Chłopskiej została też zmieniona organizacja ruchu, co też jest bardzo istotną informacją, bo nie wszyscy jeszcze mają tego świadomość. Zdarzają się osoby, które wjeżdżają nam z tej strony. Zostały tutaj wyznaczone osobne miejsca parkingowe i od strony ulicy Oleskiej na dzień dzisiejszy jest zakaz wjazdu. Także ruch odbywa się jedynie od strony ulicy Moniuszki. W tym roku udało się nam również zakończyć budowę ścieżki rowerowej między Dobrodzieniem a Brzękowem. Jest to odcinek długości około kilometra 600 metrów. Wartość inwestycji wyniosła ponad 900 tysięcy złotych. Ta inwestycja troszkę nam się przedłużyła w czasie, ale ostatecznie udało się ją w całości zamknąć w całym 2019 roku. No ale też w związku z tym, że termin został przedłużony, to powiedzmy, że wartość tej inwestycji też troszkę nam, jeśli chodzi o koszty, spadła. Uzyskaliśmy też tutaj duże dofinansowanie w wysokości ponad 500 tysięcy złotych z Funduszu Unii Europejskiej.
W dniu 14 stycznia tego roku w Oleśnie zostały wręczone róże powiatu za osiągnięcia w dziedzinie sportu, twórczości artystycznej, upowszechniania i ochrony kultury oraz wolontariatu. Jest nam niezmiernie miło poinformować, iż wśród osób wyróżnionych znalazła się mieszkanka Pluder, pani Wiktoria Greiner, utytułowana zawodniczka klubu Karate Nidan Zawadzkie. O przyznanie niniejszej nagrody wnioskował burmistrz Dobrodzienia Andrzej Jasiński. Podczas spotkania przyznane zostały także january 2019.
Bardzo serdecznie dziękuję tutaj za to wyróżnienie. Niewątpliwie cieszę się, że moja praca została dostrzeżona. Pracując tutaj w zespole szkół, bardzo łatwiej mi się łączy tutaj pracę prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej z pracą nauczycielską, dlatego że mam okazję pracować z młodymi ludźmi, którzy potem często stają się aktywnymi członkami Ochotniczej Straży Pożarnej.
Wielu mieszkańców zadaje sobie pytanie, dlaczego tak gwałtownie wzrosła opłata za śmieci. Na to pytanie odpowie zastępca burmistrza Michał Tul.
Od stycznia tego roku mamy podwyżkę ceny za gospodarowanie odpadami. Wiemy, że jest to uciążliwe dla wszystkich mieszkańców, również dla nas nie jest to wygodna sytuacja. Niestety było to nie do uniknięcia. Jak może Państwo wiedzą, tak jak pisaliśmy w zawiadomieniach w zeszłym roku, mieliśmy w planie dopłatę na 2019 rok w wysokości około 600 tysięcy złotych z budżetu gminy do całego systemu gospodarowania odpadami. Jednakże w całym 2019 roku wartość tych śmieci wzrosła o około 15% i koniec końców ta dopłata przekroczyła 800 tysięcy złotych. W perspektywie jednorocznej to jest może do udźwignięcia, ale biorąc pod uwagę kolejne lata i choćby to, że gmina ma zaledwie około 2 milionów wolnych środków na inwestycje, to ta kwota dla budżetu gminy jest zabójcza i my takich środków nie jesteśmy w stanie zwyczajnie udźwignąć. Ponadto, co istotne, przepisy jasno wskazują, że budżet w zakresie gospodarki odpadami powinien się równoważyć w ten sposób, że całość opłat powinna być ponoszona przez mieszkańców. I analizując całe zeszłoroczne zestawienie faktur, ta kwota w wysokości 24 zł 50 groszy, która została wprowadzona, Niemal w całości pokrywa te koszty związane bezpośrednio z wywozem śmieci. Nie liczymy tutaj w ogóle tak naprawdę kosztów administracyjnych, które pozostają po naszej stronie. Mamy nadzieję, że uda nam się w jakiś sposób zmniejszyć dotkliwość w kolejnych latach. Niemniej jednak zmieniające się otoczenie prawne bardzo niekorzystnie tutaj nam wpływa i zdajemy sobie sprawę z tego, że raczej nie unikniemy kolejnych niestety podwyżek, gdyż wszystko tutaj w naszej okolicy się zmienia. Mamy przykład z Zawadzkiego, gdzie stawka została podniesiona na 28 zł, czy z Olesna, gdzie w kolejnym przetargu ta stawka wiemy, że już będzie w wysokości 30 zł. Dlatego mimo wszystko ta nasza stawka na dzień dzisiejszy, ona i tak nie jest porównywalnie aż tak wysoka, ale musimy mieć świadomość tego, że najprawdopodobniej czekać nas będą niestety kolejne podwyżki.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia za miesiąc.